Pierwszy raz widzę taki znak. <laughs> Może i słusznie, aczkolwiek tutaj największe straty, jak widzę, przyroda poniosła ze względu na utwardzenie tej drogi. No ale trzeba uważać rzeczywiście. Na dziury bobrze trzeba uważać. Coś na ten temat wiem dobrze. Kilka razy zaliczyłem taką wpadkę. Chyba najbardziej niebezpieczna była nad Radomką i to było w nocy. Także to nie są jakieś fajne też przygody, więc trzeba uważać. Tym bardziej jak o nogę ci się ociera <laughs> zaostrzony patyk, właściwie żerdź. No i właściwie jesteś blisko, żeby poczuć się tak jak Azja Tuhajbejowicz, nawlekany na, na żartkę gdzieś tam w Besarabii dawno, dawno temu, przynajmniej na kartach powieści Sienkiewicza.